Witajcie moi drodzy ludkowie, dzisiaj zagramy sobie w M T G Arenę, czyli w cyfrową wersję Magica. Zagramy sobie y, czerwonym deckiem Planeswalker, czerwonym deckiem Planeswalker z dwa tysiące dwudziestego, czyli y, Chandrą. Bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Miejmy nadzieję, że nie będzie długo szukać, choć widzę, że to może chwilę potrwać. Czemu cyfrówka? A no z tego powodu, że jestem na wakacjach i nie brałem ze sobą za bardzo o, żadnych za bardzo żadnych talii. Um, aż za dob-, dobrze jest. O. Teraz zaczniemy sobie tak na euro. Swoją drogą obaj mamy odpowiednio. On ma do czerwonego ma Jace'a, czyli niebieskiego Planeswalkera, ja do... Chodzimy wrażenie, że my gramy dokładnie tą samą talią. Co, co by było słabe. Chociaż akurat szok jest niemalże podstawową agrokartą. My tu już tak rzucamy z karty po jednej, także genialnie. O, flying, ok. Pięć, mamy trzy. Dobra, w końcu będziemy atakować. Zablokuję, czy będzie kontratakował później? Gdyby zablokował, rzucilibyśmy to, żeby go od razu tutaj wykończyć, tego Spitfire'a. O, whenever opponent dealt non-combat. Czyli mamy zablokowany poniekąd e, szok. Czy ja chcę dogrywać? Dobra, chcę dogrywać. End of turn. W razie czego rzucimy sobie szoka, bo mamy full many.
Bo ja mam wrażenie, że gramy dokładnie to samo co przeciwnik. Chociaż akurat te karty, które jak na razie zagrał, nas nie cieszą. Ma dwa Spitfire'y. Czyli to nie jest chyba podstawowa talia Chandry. Mm, dobra, niech atakuje. Pass. My turn. Nie, nie, dokładnie, tylko moglibyśmy mu zdjąć jednego. Tylko znowu po pierwsze marnujemy dwie karty, po drugie bufujemy o sześć jednego z nich. Czy ja chcę to zrobić? Hmm. Dobra. Next. Next. No attackers. End of turn. Elegancko. Troszkę się wysypaliśmy z kart, co nie jest dobre. No tylko brakuje jednego landu, żeby rzucić e, Pyroclastic. No widzę, że gość zrobił zadanie na ogniste e, talie. I on się będzie bufować, także trzeba go jak najszybciej zdjąć. A, resolve. Wciąż resolve. Nie wiem, powiem wam, mam mieszane uczucia w tym momencie. Czy to jest mirror, czy to nie jest mirror? Pas? Hmm. Mam, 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 mam. Eee, nie, pas. Blokuj.
Dobra, my turn. Moja tura, no i super. Next. Next. No attacks. Musimy przeczekać do tego, aż będziemy mieli pięć many, rzucimy w, w jednej turze tego, w drugiej tego. Najbardziej obchodzi nas zdjęcie y, Spellgorgera. Okej. Pas. Tak jest, pas. Hmm. To jest dobry moment. Zablokuję właśnie Spellgorgera, żeby on się nie bufował. I blok. No i moi drodzy, no attack, żeby móc blokować. Aha, land. Co my tu mamy? To target player. No nie, nie chcemy tego. Um, jak my to wolimy? Wolimy tak. Wygląda na to, że powinniśmy to wygrać. No gościu, nie masz czym tego zablokować. Okej. Hmm, co ja chcę zrobić? Nie chcę nic zrobić. Next. Eee... I wiecie co? To jest dobry moment. Bo nawet jeżeli on teraz zablokuje i... Eee... Okej. Zczyściliśmy go. Tylko on nie wie, że my mamy jeszcze drugie takie na ręce. Więc jeżeli szybko nie znajdzie pięciu punktów obrażeń w, dla, na naszą twarz, To jesteś, to jesteśmy w domu. Porobiliśmy kolegę. Znaczy no jeszcze nie wiadomo. Chociaż teraz to już jest... Yy... Next. Next. All attacker. sześć. Next. End of turn. Mówię, jedyna nadzieja, że on nie znajdzie ten... Eee... Nie, nie, nie. Cancel, cancel, cancel. Resolve. A, bo to cztery many, to cancel. Yy, pas. Pas. Moja tura, dokładnie. Dobra. Next. Next. Wszystkim atakujemy. Wchodzimy w twarz. E, chwileczkę. Wchodzimy w twarz. I wygrana. Jak widzieliście, tym deckiem można ładnie porobić. Jej, level up. Ojej, zadanka się robią. Claim price. O, Cult of Rakdos deck. Prawdopodobnie następny odcinek będzie z jakiegoś czarnego deku. Bo ja bardzo chcę ten Cult of Rakdos. Aha, bo to są yy, te klanowe deki. Dobrze widzę? Selesnya, Azorius, yy, Dimir, tak jest. Cult of Rakdos najbardziej nas obchodzi. To co, moi drodzy, jeszcze jedna gierka?
Ooh, more quests.
Pl-
You'll get another one every day.
Dobra, play.
There's extra rewards for daily and weekly wins too.
Miejmy nadzieję, że pójdzie tak, tak samo dobrze. No tutaj mieliśmy szczęście, że gość się po prostu wypykał z kart, tak. Liczył, że te buffy mu coś dadzą, ale jak widać nie bardzo dały. Wojna i pokój kontra wzdychacz. Cudownie. No i to jest bardzo jakaś ręka.
Powiem nawet więcej, to jest e, bardzo mech ręka. Bo to wygląda zbyt ładnie. No z wyjątkiem tego Pack of Mastiff, bo on jest tak naprawdę, um, dopóki nie mamy drugiego, dopóki nie mamy drugiego y, Pack Mastiffa, to to jest dwa na dwa, y, ten y, tak zwany blank, czyli czysta karta, bez efektu. No dobra. I to jest ciekawe, że można... E, Okej. Sami widzieliście, że bardzo chciałem zagrać. Zadanka same się robią.
Golly, there's just so much to look forward to.
No dobra, wiecie co? Ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej z M T G Areny, z cyfrowej wersji. Oczywiście nie porzucamy tej papierowej normalnej. No więc do zobaczenia.